Legislator może wspierać przedsiębiorców na kilka sposobów. Pierwsze to rzeczywiście ułatwienia w realizacji inwestycji, które przedsiębiorca zaplanował. Ułatwienia związane z planowaniem przestrzennym, ułatwienia związane z możliwością przyłączenia się do sieci, ale też tworzenie warunków dla mikroinwestorów, takich choćby jak wspólnoty energetyczne, te, które w Europie są popularne, ale w Polsce jeszcze ciągle wystartować nie mogą. Największe wspólnoty energetyczne w Europie gromadzą po 60-80 tysięcy ludzi, którzy razem wspólnie budują instalacje wytwarzające energię elektryczną na własne potrzeby, a nadmiar sprzedają z zyskiem do sieci. To rozwiązanie prawne w Polsce również musi się znaleźć w zastosowaniu. Czy wreszcie legislator może wspierać rozwiązania dotyczące tak zwanej linii bezpośredniej dla odbiorców energii elektrycznej, tych wielkich, tych, którzy potrzebują ogromną ilość energii, są energochłonni i potrzebują szukać tańszej energii z innych źródeł niż tylko tej tradycyjnej dostarczanej ciągle w Polsce z węgla. W przypadku rynku elektromobilności również i ustawodawca ma sporo do zrobienia, dlatego że ciągle pojawia się, co powinno być pierwsze. Samochody elektryczne na polskich drogach. I usłyszy pan zaraz, że po co mi samochód elektryczny, jak ja z Warszawy do Gdańska nie przyjadę, bo nie mam gdzie zatankować, a jeżeli znajdę jakiś punkt ładowania samochodu, to w tym punkcie będę ładował 2 godziny, w związku z tym to mi się nie opłaca. Czy właśnie ten system, który pozwoli na to, żeby szybko ładować samochody na trasie. Tutaj potrzebna jest legislacja, która zmusi koncerny energetyczne do tego, żeby z jednej strony budowały tego typu stacje szybkiego ładowania, albo stworzy warunki do tego, żeby tego typu stacje wzdłuż polskich autostrad mogły się rozwijać.